Battle System, to co ludzie lubią, czyli czy to ulepszenia, czy nerfy poszczególnych klas, ich skilli. No i zobaczymy sobie, jak tutaj teraz to wygląda. Na początek oczywiście, gdzie był zapowiadany, że właśnie Galatian Paladin będzie revampnięty troszkę z kuli zmniejszenia rotacji, żeby po prostu więcej zadawał obrażeń. Fight or flight. Ok, czyli efekt jest zmieniony, że nie increase physical damage by 25, tylko increase damage dealt by 25. Czy ogólnie damage zwiększa, nie, że physical damage, czyli ogólny damage. Czyli będziecie mogli nawet ten magiczne uderzenia będą więcej demować, bo po prostu dodaje damage większy. Ok. Oczywiście jest krótszy. Red Blade. Widzę redukcja potencjału. Ok. Iron Will. Recast time has been reduced from 3 to 2 sekundy. Ok. Sheltron. Efekt zmieniony block incoming attack to reduce damage attack by 15%. A, czyli już nie będzie blokował jakiegoś ataku, tylko po prostu redukował obrażenia. Ok. Czyli Prominence. The amount of MP recovered has been increased. A i jest to combo bonus. Grants Divine Might. Ok. I więcej MP zwraca. I Goring Blade. Mamy skill, który całkowicie by został revampnięty. I teraz tak. Odejmuję 700. Nie, ten weapon skill nie szaruje recast time'a z tymi actionami. I zamiast 2,5 sekundy to 60 sekund. A, czyli to jest taki, że po prostu walnie mocno i 60 sekund, żeby czekać. No, okej. Okay. Divine Will. Upon HP via element customer self to create a barrier around self and around. Aha. Czyli Divine Will już nie ma potrzeby uzdrawiania chociaż raz paladyna, żeby narzucić sobie shield. On po prostu będzie tak jak war i tak dalej. Po prostu rzuci i narzuci shield. Okej. No, nawet ułatwia <laughs> robotę. Royal Authority. Redukcja potencjału. Ale też Grants Divine Might daje. Holy Spirit. Zwiększenie potencjału.
A i potencjał zwiększony jest, gdy ma Divine Might. Ok. Request Squad. Mniejszy. Redukcja potencjału. Aha, czyli ma mniejsze staki. Request to 5 to ma 4. Czyli teraz ma coś takiego, że nie tylko zwiększa potencjał Holy Spirit i Holy Circle i nie wymaga czasu rzucania. A teraz zwiększa po prostu Holy Spirit, Holy Circle, Confiteor i daje też Grants Blade of Faith Ready. Ok, i na koniec requesta daje Grants Confiteor Ready. Holy Circle, redukcja potencjału. Ogólnie wszystko ma związek z Divine Mightem, więc trzeba często na to patrzeć, żebyście mieli większe wrażenia. Atonement, zwiększenie potencjału. Confiteor. O, redukcja z 1000 na 400. Huh. Potencjał jest zwiększony, jak jesteś przed, czyli w efekcie Request Cut i wtedy ma 900. Aha, czyli jednego odejmuje 900, a reszta 50% mniej. A, efekt of Request Cut no longer ends upon executing. A, czyli jak tym wielkim mieczorem ziemi wylatuje, to nie kończy Request Cuta. Okej. Okay. Holy Sheltron. Że też nie block incoming attacks, bo to praktycznie jest shelter po prostu i ulepszenie. Tak samo expansion, zwiększenie potencjału, tylko większa redukcja o 60% pozostałych przeciwników. Blade of Faith. MP cost has been increased from 0 to 1000. Ok, czyli kosztuje 1000 MP. 0. <laughs> Potencjał zmniejszony. Aha, zwiększony jak jest request cut. I teraz nie zwraca MP. Blade of Truth. A Blade of Valor. Aha, combo tych wielkich mieczy będzie wymagać MP.
I ogólnie będzie mniej odejmować, ale wraz z posiadaniem Requiescat będzie więcej odejmować. Ale co najważniejsze, to używa Requiescata, ale Confiteor już nie zużywa, nie kończy Requiescata, więc jest tak trochę inaczej mechanika rozłożona. Divine Magic Mastery, Combo Bonus, Grants Divine Might, Enchanted Promises. Wymaga 66, teraz 72 wymaga. Enchant Divine Well. No, the healing effect Divine Well now appears upon executing rather than the barrier appear to targets. Okej, spoko. Okej, czyli mieliśmy takie większe wejście w Paladyna. No, będzie trzeba trochę zmienić rotację. Więc ci, co grają Paladynem, musi się teraz do nowych warunków dostosować. Moim zdaniem nawet będzie lepiej dla was, bo jeszcze bardziej sprawniejszy Paladyn będzie. Okej, kolejne klasy. Marauder Warrior, Defiance, Recast Time 3 na 2 sekundy, Shake It Off. Aha, barier, efekt bariery z 15 na 30 sekund. Additional effect, gradually restore HP when has been added with a cure potential of 100. No. Czyli mam rozumieć, że rzucacie osłonę jeszcze uzdrowi was, tak? Okej. Dark Knight, Grid. Recast time na 3 na 2 sekundy. Okej. Royal Guard, Pack, Gunbreaker, Royal Guard 3 na 2. Ogólnie rzucanie tego statusu tanka w sensie agrowania, więc lepiej, żeby szybciej można było to załączyć, no. Prawdę mówiąc, jak dla mnie to powinno w ogóle nie mieć casta. Ale cóż. Okay, Monk, Rider of Earth jest tutaj. Recast time has been increased from 30 to 120 sekund. O, trochę zmienili. Effect grants 3 stack of Ridden Earth. Each stack reducing damage taken by 20 has been changed to reduce damage taken by 20%. Aha. Action charges has been removed. The eternal effect grants Earth reply upon taking them has been added. Gradually restore HP with cure potential 100. Aha, czyli mam rozumieć, że zamiast 3 staki z defy, to macie jeden, po prostu redukcję, a jak dostajecie, obrywacie, to jeszcze was healuje. Okay. Lancer Dragoon, Life Surge, Recast Time 6, 5 na 40 sekund. Okay. Bard Nature's Mean, Recast Time jest 90 20 sekund.
Effect has been changed. Increase HP recovery via heal. Action party 20. Increase HP recovery via healing action 15. Aha. Czyli po prostu zmniejszyli to, że mniej dodaje. Okay. W sensie, że heal będzie mniej dodawał. I dłużej się recastuje. Anist. Tutaj widzę trochę też tam polepszyli Gauss Round. Potencja zwiększona. Hypercharge. O, widzę, 5 stacków overheat daje. I czas 10 sekund. Wildfire. Wildfire teraz może stakować się 6 razy. Ricochet zwiększony. Heated Slack Shot, Heated Clean Shot zwiększone. Max Mastery zwiększone. Dancer, Curling Waltz i Shield Samba. Can now be executed while dancing. Aha, czyli mam rozumieć, że jeśli będziecie wykonywać sekwencję tańców, to wciąż będziecie mogli użyć Curling Waltz i Shield Samba. Bardzo dobrze, bo to jednak jest potrzebne do buffowania i zazwyczaj jest tak, że chcielibyście najpierw to rzucić, a potem taniec, nie? Ale chcielibyście, żeby jako tako równo było czasowo rozłożone i to jest właśnie ta możliwość, że jak będziecie tańczyć i będziecie chcieli już taniec zakończyć, to możecie wtedy to rzucić i taniec. I wtedy macie równe takie, przynajmniej powinno być jako tako równe czasowo, że wykorzystać ten cały potencjał tych buffów na raz. White Mage, Aziz, Orika Time 45 na 40, ok. Siege, Flegma, Flegma 2, Flegma 3, Recast Time jest 40 sekund, Understing, Stacks of Understing, granted will the barrier granted by self completely depleted. Aha, okej, spoko. Nowe akcje i traity zostały dodane. Release Iron Will, cancel the effect of Iron Will, level 10, Bulwark, blocking attack for 10 sekund, Enchant Request, grant stack of ready. O, ogólnie ten zmiany. Ogólnie ten w nazwie i tak dalej. Czy też tam poziom, kiedy będzie to dostępne. I tak przynajmniej przedstawiał się część zmian, jeśli chodzi o Battle System. No, bardzo ciekawe zmiany, zwłaszcza dla Paladyna. No zobaczymy, jak będzie to wyglądać w praniu. Mam nadzieję, że Wam się zmiany podobają lub też nie. Zależy od Was.